Więc tak, na pierwszy ogień idzie o kurwa.
Jak w Harry Potter.
Ewa, patrz.
To wygląda jak rzodkiewka.
Mm. <laughs> Jak rzodkiewka. Przecież to już ci pucha.
Ale czasami są takie rzodkiewki, co są, mają dziwako.
Ewa, patrz na to, patrz na to, patrz na to, patrz na to, patrz na to.
Słyszałam, że to są diamenty i można je zbierać. Po prostu patrzcie, jakie słodkie. Ja na pewno, zobaczcie, ostatnio jak grałam w inną grę, to sobie właśnie takie e, też były diamenty i sobie właśnie takie e, e, zrobiłam. I to są z, z najnowszej kolekcji Dziki Cheers. Um, i, I właśnie e, takie są, takie długie. I, i właśnie tak dyndają mi. Dyndolą. Czemu ona mi nie wyskoczyła? Powinna mi wyskoczyć. Ja walę i walę i nie, nie chcę nic, nic wyskoczyć. Wy też tak czasami, czasami macie, że walicie i walicie godzinami i nic wam nie wyskakuje? To jest po prostu nie do pomyślenia.
Ewa, ja tutaj kurwa jestem jako G P S, żeby ci pomagać, a ty się jeszcze boisz. Ewa, ja...
No i oni kazali mi tańczyć na róże, ale ja powiedziałam, że nie chcę być strażakiem.
No, podnieś to. No podnieś to i przesuń i weź klucz.
<laughs> Nie, ja to nie gram, ja stąd idę.
No, podnieś tam. Nie strasz się, nie, nie przestraszaj się, bo to nie... Wiedziałem, wiedziałem, że tego się przestraszysz, ale weź, uważaj, bo...
Trzeba się rozebrać, więcej widzów będzie.
A.
Ej, ty kurwa!
Kurwa! Koko, nigdy więcej! No kurwa, nigdy więcej!
Ej, ty!
Adam, chodź kurwa.
Co kurwa?
Nic kurwa.
No kurwa! Co chcesz kurwa?
Sayonara kurwa, Adam, chodź kurwa.